Alleluja, alleluja, alleluja. Slava Otcu i
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest i który był, i który przychodzi.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
U ono vrijeme reče Isus Nikodemu, Bog je tako
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
da Bog nije
Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego.
riječ.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, wierzę, że codziennie czynimy określone rzeczy lub gesty i nie zastanawialiśmy, jakie jest ich znaczenie, jaki sens. Czasami w ten sposób ryzykujemy, by nie wpaść w rutynę, czyniąc te rzeczy. I one stają się dla nas codzienne, stają się codziennością. Dopiero gdy dochodzi do jakiegoś rozłamu, albo gdy w jakiejś historycznej chwili wszystko się zatrzymuje, tak jak było w przypadku wirusa, zaczynamy inaczej patrzeć na te rzeczy i na ogólną rzeczywistość. Wtedy bywamy wdzięczni za te wszystkie rzeczy.
Razmišljanja
Taki sposób myślenia możemy zastosować w przypadku dzisiejszej uroczystości Trójcy Przenajświętszej.
godini
Raz w roku liturgicznym Kościół stawia przed nami to, co niemal codziennie czynimy.
I svaki
Niemal każda modlitwa i każdy czyn liturgiczny, który Kościół czyni, jest skierowany
sjed
na Ducha Świętego, Boga Ojca i Syna. Przypomnijmy sobie modlitwę Chwała Ojcu, czy też znak krzyża, który czynimy codziennie. Codziennie przypominamy sobie o Trójcy Przenajświętszej. Wspominamy ją, a bywamy, bywa, że nie jesteśmy tego świadomi. Dlatego Kościół poprzez dzisiejszą uroczystość chce pogłębić naszą wiarę w Trójcę Przenajświętszą, największą tajemnicę naszej wiary. Dzisiejsza uroczystość w istocie mówi nam, kim jest i jaki jest nasz Bóg. Mówi nam o tym, że jak Bóg uzewnętrznia się na świecie, a co ważniejsze, jaki Bóg jest w swoim wnętrzu. A jaki ktoś jest we wnętrzu, najlepiej możemy zobaczyć po jego postawie, przekonaniach i uczynkach. I gdy człowiek bardzo łatwo może udawać, pokazywać się na zewnątrz takim, jakim w istocie nie jest, u Boga jest inna sytuacja, bo On jest prawdą i w Nim nie ma kłamstwa.
svojoj
A jaki jest Bóg w swoim wnętrzu, to najlepiej widzimy po Jego uczynkach, które czynił w całej historii zbawienia, począwszy od czynu stworzenia świata. We wszystkich tych dziełach Bóg pokazał się jako ten, który bezwarunkowo kocha człowieka i ten, który daje siebie. A największy czyn swojej miłości pokazał nam w swoim Synu Jezusie Chrystusie.
svjedoči
I o tym daje nam świadectwo dzisiejsza Ewangelia, względnie fragment krótkiej rozmowy pomiędzy Jezusem i Nikodemem.
o velikom
Mówi nam to o wielkiej miłości Bożej do nas, miłości, którą Bóg okazuje nam poprzez posyłanie swego Syna na świat. Bóg się wciela i staje się człowiekiem. Znosi mękę i śmierć, ale
sve to
jest,
vječni život.
ale zmartwychwstał w chwale. Wszystko to czyni, by dać nam życie wieczne. Bóg daje siebie samego, abyśmy my mogli mieć życie wieczne. Jezus na początku Ewangelii mówi do Nikodema: Bóg tak umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego.
Nam ne daje od svoga
Bóg nie daje nam tego, co Mu zbywa, z tego, czego nie potrzebuje, tak jak często czyni człowiek. Bóg zawsze w pełni i bezwarunkowo daje siebie bez żadnej rezerwy. Daje samego siebie.
ovim djelima
Dzięki Jego uczynkom możemy bardzo łatwo opisać Boga jako tego, który kocha człowieka, bo to udowodnił. Bóg daje nam to, co ma, a to jest miłość.
mora
Aby była miłość, musi być ktoś inny. Musi istnieć druga osoba, którą będziemy kochać i której będziemy okazywać miłość. Bo miłość zawsze dąży ku drugiemu, ku dawaniu.
odnosa
Ona nie jest zrozumiana bez relacji, bez drugiego. Bóg swoją miłość okazuje nam, bo On jest wszechmogący, bo jest miłością.
si
Pewna zasada filozoficzna brzmi: nikt nie może dać tego, czego nie ma. Względnie, aby ktoś mógł komuś innemu coś dać, musi mieć to w sobie. Aby ktoś mógł okazać drugiemu miłość, musi mieć miłość w sobie. Bóg miłuje człowieka, bo On jest miłością, bo w Nim jest miłość między trzema osobami Bożymi. On z nami tworzy relację miłości i dawania, bo w samym Nim jest relacja miłości i dawania. Nasz Bóg nie jest jakimś dalekim i osamotnionym Bogiem, jakimś starcem z białą brodą, jak często przedstawiali nam go, gdy byliśmy dziećmi. Nasz Bóg jest w sobie jednością trzech osób, które mają tę samą istotę. Te osoby dają siebie wzajemnie. Tak Bóg Ojciec od zawsze wszystko daje Synowi w Duchu Świętym, a Syn ten dar nie zatrzymuje dla siebie, lecz zawsze go odwzajemnia. Święty Jan Paweł drugi
o presvetom.
przedstawia interesującą myśl o Trójcy Przenajświętszej. Przy jednej z okazji powiedział: Nasz Bóg w swojej najgłębszej tajemnicy nie jest samotnością, lecz rodziną, bo w sobie ma ojcostwo, synostwo i istotę rodziny, którą jest miłość. Ta miłość w Bożej miłości to Duch Święty. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość daje nam najpiękniejszy opis Boga. Mówi nam o Bogu, który w sobie nie jest samotnością, lecz jednością, której przewyższa dawanie i relacja trzech osób Bożych. Bóg tę najgłębszą tajemnicę swego istnienia nie zachowuje dla siebie, lecz objawia ją również nam poprzez swego Syna w mocy Ducha Świętego.
Svetkovina
Ta uroczystość jest wezwaniem dla nas wszystkich, bracia i siostry, do wzajemnego dawania i szacunku. Wezwanie do dawania siebie, okazywania miłości sobie wzajemnie w codziennym życiu, przede wszystkim w naszych rodzinach.
nas poziva
Bóg również nas wzywa do służenia innym, abyśmy dawali się w pełni, bez wytchnienia, tak jak On to czynił poprzez swego Syna Jezusa Chrystusa.
Isusa Krista, ljubav
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.